Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz Go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych, tam gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził, do wsi, do miast czy do osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili Go, żeby ci choć frędzli u Jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się Go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Oto słowo Pańskie. Piękna dzisiaj Ewangelia o takim Bożym dotyku. Każdy, kto się dotknął Pana Jezusa, był uzdrowiony. Dzisiaj każdy z nas potrzebuje tego Bożego dotknięcia, Bożego potwierdzenia, że jest się kochanym. Takim znakiem, że zbliża się Królestwo Boże, było powracanie do zdrowia. Królestwo szatana powoduje, że człowiek choruje. Skutkiem grzechu przyszła na człowieka śmierć i cierpienie. Cierpienie ofiarowane Bogu może nas poprowadzić drogą krzyża w stronę nieba. Ale takim znakiem zbliżającego się nieba jest Boży dotyk. Tam, gdzie już nie będzie ani cierpienia, ani chorób. Dlatego też, kiedy Pan Jezus głosił to nadchodzenie, to nadejście Królestwa Bożego, to takim głównym znakiem tego przyjścia było uzdrawianie, ten Boży dotyk. Pan Jezus nauczał, ale też przede wszystkim dotykał. Słowem dotykał, ale też dotykał swoją dłonią, palcem Bożym wyrzucał złe duchy, a także ludzie chcieli się Go dotknąć, choćby Jego frędzli płaszcza. Te frędzle, cit-cit, Żydzi nazywają y, przykazaniami. Zawiązują sobie takie słupełki, żeby pamiętać o przykazaniach. Oni wyprowadzili wtedy sześćset trzynaście przykazań. Dużo było tych frędzli. Dotknięcie się tych przykazań to również uzdrawia nasze życie. Jeżeli żyjemy, trzymamy się tych przykazań, to nasze życie staje się zdrowsze. Będziemy bardziej zdrowi i duchowo, i nawet fizycznie. Wracając do problemu dotyku, żyjemy w świecie, który żyje w jakimś złym dotyku. Dotykają nas złe jakieś wydarzenia. Ludzie nie potrafią dotykać, czasem nie tyle dotykają, co chcą nas wykorzystać. To jest tak zwany zły dotyk, szczególnie ludzie, którzy są po doświadczeniu różnych gwałtów, molestowań. To jest dla nich bardzo trudne doświadczenie, zły dotyk. Natomiast Dobry dotyk w jakiś sposób jest eliminowany z życia. Może czasem więcej się mówi o złym dotyku, ale o dobrym dotyku i jego braku rzadziej się mówi, a może właśnie brak tego dotyku powoduje wiele różnych złych do wyborów. Na przykład dziewczyny, które nie były jako dzieci zbyt dobrze dotykane, okazywano im ciepło, czułość, mogą no, przeżywać różnego rodzaju poczucie niższej wartości i poczucie, że nie są tak dobrze, tak bardzo jakoś piękne, czy, czy kochane, czy dobre. Tak samo chłopcy, kiedy w życiu, kiedy dorastali, spotkał ich, spotkał ich jakieś odrzucenie, nie było ciepła ze strony rodziców, czy ze strony bliskich, czy jakiś zawód miłosny. Często zamykali się na ten dotyk. Jeżeli już dotykali, to po to, żeby brać, a nie po to, żeby dawać, nie żeby okazywać czułość, ale żeby po prostu użyć daną osobę. To jest dramat. Dlatego potrzebujemy Bożego dotyku, żeby nas na nowo uleczyć, żeby nasz dotyk był dotykiem Boga. Jeden z egzorcystów opowiadał, że miał pewien problem z opętaną dziewczyną i wiele modlitw odprawił, wiele egzorcyzmów i ten zły duch mówił: nie puszczę jej, nie puszczę, ona jest moja. I w końcu ten egzorcysta tak z całą miłością Chrystusową przytulił ją do serca. Tak mocno uściskał, że w końcu zły duch w takim uścisku miłości nie wytrzymał, uciekł. I wtedy nastąpiło uwolnienie. Pan Jezus, kiedy dotyka, samym dotykiem uwalnia. I dzisiaj warto tak prosić o taki Boży dotyk. My, kapłani, jesteśmy powołani do tego, żeby błogosławić też przez dotknięcie, przez nałożenie rąk. Czasem obawiamy się, ja wczoraj przyznam, że kiedy chodziłem z tacą i dzieci podchodziły, to patrzyłem na rodziców i jest taki lęk, co rodzice powiedzą, bo jest wiele przypadków, że rodzice sobie nie życzą, żeby ksiądz dotykał ich dzieci, więc widziałem zawód w oczach tych dzieci, kiedy je omijałem. Ja też no, chciałem, ale no, obawiałem się, co będzie ze strony rodziców. Dopiero kiedy później przyprowadzały mamy, czy tata przyprowadzał swoje dzieci i prosił o błogosławieństwo, to oczywiście błogosławiłem. Ale myślę, że tu jest w tym świecie dużo, dużo zamieszania i kiedy człowiek chce okazać serce, może się spotkać Z niezrozumieniem, odrzuceniem, wręcz z oskarżeniem o zły dotyk. Jeszcze chciałbym powiedzieć na koniec o takim złym dotyku, ale okultystycznym, magicznym, gdzie pojawiło się w ostatnim czasie dużo uzdrawiaczy, którzy dotykają, którzy nakładają ręce, jacyś świeccy egzorcyści, jacyś bioenergoterapeuci, jakieś ręce, które leczą. Trzeba uważać na ten dotyk, ponieważ zawsze jest pytanie, skąd oni mają tę moc. Czy rzeczywiście od Chrystusa, czy może też jest to moc tylko podszyta płaszczem chrześcijaństwa, pobożności, a jest to moc nie od Chrystusa, tylko od demona. Kiedyś przyjeżdżał do Polski pan Harris, który nawet przyjmował w kościołach, ale domagał się, żeby to coś, czyli Pan Jezus tabernakulum, tego Pana Jezusa, żeby w tym czasie wynieść, bo mówi, że mu to przeszkadza. To był pierwszy znak. Trzeba uważać, dlaczego Pan Jezus może w uzdrawianiu <laughs> przeszkadzać, powinien pomagać. Druga rzecz to kiedyś zaoferował, że pewnej osobie nałoży ręce i zobaczy Pana Jezusa. On sam się przyznawał, że w nocy nie śpi, tylko kontaktuje się z duchami. Pytanie, z jakimi duchami? No i rzeczywiście, kiedy ta kobieta w duszy zaczęła się modlić: Panie Jezu, ja nie wiem, czy Ty chcesz mi się ukazać, jak nie chcesz, to nie ukazuj mi się. I Pan Jezus ją otoczył taką płaszczem miłości, Bożej miłości, czyli takim dotknięciem Ducha Świętego, że ten Harris powiedział: no nie mogę się przebić, czuję jakąś barierę. Tak, jeżeli jesteśmy przytuleni do serca Pana Jezusa, kiedy żyjemy w łasce uświęcającej, to nawet ci okultyści, nawet ci, którzy zamawiają złe jakieś uroki, nie mogą się przebić, bo jesteśmy otoczeni Bożą miłością. Dlatego ważne jest, żeby żyć w takim Bożym dotyku, takim Bożym przytuleniu. Dzisiaj życzę no, takiego zaangażowania, takiego biegania za Panem Jezusem, takiego szukania Jego dotyku i żeby też innym nieść tę Bożą wiadomość, że Bóg jest Bogiem dobrych dotyków, które uzdrawiają, które wyciągają z upadku, z, nawet z upadku śmierci i prowadzą do nieba. Niech każdy z nas na tej drodze do nieba będzie bezpieczny. Życzę też takiego pokoju serca. Tu, gdzie jestem, jest bardzo pięknie i bardzo cicho. Można posłuchać, jak spada śnieg. Jest pięknie. Niech w tym wszystkim Pan Jezus będzie uwielbiony przez Maryję. Polecam, żeby przyjść tutaj do tego miejsca. Jest naprawdę cisza, naprawdę pustelnia. Pustelnia brata Alberta, braci Albertynów na Kalatówkach. Cały czas pada śnieg, śnieg dosypuje. Jest bardzo pięknie.
Pan Bóg daje piękną pogodę. I tak idąc, wracając już z tej pustelni, dodając do tej, tych rozważań na temat Bożego dotyku, Pan Bóg dotyka nas przez całe stworzenie, przez piękno. Jest to piękny dotyk. I też chciałbym powiedzieć o tym dotyku ludzi, którzy są chorzy. Często przeżywanie choroby samotnie jest, sama samotność cięższa niż sama choroba. Kiedyś, kiedy ciocia opowiadała, że umierał mój dziadek i rano, kiedy przyszła do niego, złapał ją za rękę i powiedział: dobrze, że jesteś. Wiesz, jak ciężko samemu umierać? Bycie drugiej osoby przy umierającym, przy chorym człowieku i przez taki znak dotyku jest bardzo ważny. Świat jest głodny dotyku. Ludzie często mają jedzenie, mają pieniądze, ale tego dobrego dotyku, dotyku miłości nie mogą kupić. I może właśnie przez to stają się bardzo ubodzy. Mają dużo wszystkiego, ale nie są. Nie są z drugim człowiekiem, nie są w relacji, nie są w jedności po prostu. Dzieci, kiedy się rodzą, już mają pragnienie bycia dotykanymi. Kiedyś zrobiono okrutne badanie. Dawano jedzenie takie samo, tyle samo dzieciom, tylko te dzieci, które były przytulane, normalnie się rozwijały, a które w ogóle nie były przytulane, zaczęły chorować, a niektóre z nich nawet nie wiadomo dlaczego zmarły. Wiadomo dlaczego. Człowiek nie może żyć bez miłości, bez tego znaku przytulenia. Dzieci na przykład w domach dziecka mają tak zwaną chorobę sierocą. Kiwają się i to jest jakby takie wołanie o to zauważenie, o to przytulenie. Kiedy człowiek jest niewidomy, odbiera wszystkie bodźce przez dotyk. Bardzo czuły, delikatny. I wtedy czyta. Mowa ciała jest niezwykłą mową. Dotykanie może mówić.
Kiedy byłem duszpasterzem niewidomych, uczyłem się wśród nich właśnie takiego, takiej wrażliwości na wszelkie przejawy ciepła przez takie dotykanie, poprowadzenie za rękę, towarzyszenie obok, nie tyle pchanie kogoś, co raczej o krok wyprzedzanie po to, żeby podprowadzić. Nie tyle ciągnięcie, co bycie tak z boku, pod ramię. Kiedy chodzimy na pielgrzymki na Jasną Górę, nasza grupa biało-żółta od dwa tysiące bodajże, nie pamiętam już, <laughs> chyba dziewiątego roku, dwa tysiące dziewiątego, tak, z nami chodzą niewidomi z duszpasterstwa niewidomych. Jest to dla naszej grupy wielki dar. Nasi pątnicy uczą się też takiej wrażliwości na osoby, które nic nie widzą. One tyle samo widzą w dzień, co w nocy. Czasem może się okazać, że w nocy one są bardziej sprawne niż, niż my, bo oni widzą przez dotyk, nie dzięki światłu. O, i to tyle z moich <laughs> tutaj ględzeń podczas marszu w pięknych okolicznościach przyrody. Mnie teraz dotyka pięknie spadający śnieg, bardzo delikatny, bardzo taki przyjemny. Nie ma jakiegoś mrozu. Jest tak chyba minus jeden. Dopaduje coraz więcej śniegu, to prawda, tego śniegu <laughs> wszędzie. Chyba będę musiał się trochę przebrać, ale jest pięknie. Cudownie.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.